Muzyka jest dla mnie jak powietrze tak naprawdę, bez muzyki nie mogę oddychać.
Staram się uśmiechać. <laughs> Jak najwięcej w trakcie pandemii. Wszystko się trochę zmieniło.
Tej pracy najbardziej lubię spotkania. To, jakich ludzi poznaje się przy pracy nad każdym kolejnym projektem. No i to spotkanie z widzami. No bo bez nich nie funkcjonujemy, jeżeli nie mamy odbiorcy.
Muzyka w pandemii to pozwala właśnie siebie jakoś tam poznać. Robienie muzyki może być jakimś powrotem do czegoś, co się czuło. Stała się czymś takim, co dużo trudniej znaleźć, bo trzeba wykrzesać z siebie dużo więcej, a samo wykrzesywanie z siebie dla... jak nie ma jakichś takich dalszych celów, czy to nie zawsze jest łatwe.
Od marca, no to aż chyba byłoby mi ciężko powiedzieć, policzyć to, ile rzeczy miało się odbyć, a się nie odbyło. I wiem, że część z nich już się nie odbędzie, po prostu.
Mniej obowiązkowo traktuję muzykę, też między innymi chyba dlatego, że mam mniej obowiązków. Gry komputerowe są jeszcze bardziej teraz taką jakąś ucieczką od rzeczywistości.
Muszę powiedzieć, że pandemia, zwłaszcza ten pierwszy czas takiej tej kwarantanny na wiosnę, to był jeden z najgorszych czasów w moim życiu. Nagle z dnia na dzień tak naprawdę przestałem mieć kontakt z żywym człowiekiem. Zacząłem mówić tylko do monitora i tak dalej i nie mogłem się widzieć z ludźmi, nie mogłem się spotykać z zespołem. Ponieważ było mi tak ciężko, no to zacząłem szukać jakichś takich rzeczy, które mógłbym robić w tej rzeczywistości. Jednym z moich takich marzeń muzycznych, które udało mi się zrealizować, było wydanie własnej płyty na winylu. Ostatnie nagrania robiliśmy w ogóle w trybie zdalnym. To było bardzo stresujące nagranie tych ostatnich dwóch utworów, których nam brakowało do płyty. I no muszę powiedzieć, że jestem pod dużym wrażeniem, jak to się udało. To znaczy w szczególności długa kompozycja pod tytułem Rzeka Złudzeń, która była nagrywana w trybie zdalnym, moim zdaniem jest jednym z lepiej brzmiących utworów na płycie od strony takiej właśnie techniczno-realizacyjnej. Okładka płyty powstała według moich ścisłych wytycznych na konkretne zamówienie. Tu oczywiście wszyscy ludzie to są ludzie z zespołu, a tutaj nawet mnie widać. O, proszę bardzo.
Idą wierne sługi Twoje, niosą darów moc. Zdrowy owoc rodzi Twój gaj.
Od początku myślałem, że już jak wydajemy tą płytę, no to trzeba by też zrobić jakąś tam, powiedzmy, namiastkę promocji i jedną z form promocji no, był w moim zamyśle teledysk. Zdecydowaliśmy się zrealizować teledysk do piosenki Sen Fulka Trzeciego Czarnego.
Na dziedzińcu dzielni woje Twych czekają słów. Miecze, zbroje na słońcu lśnią. Wnet ich na zwycięskie boje poprowadzisz znów. Wrogie ziemie popłyną krwią. Broń, broń, zamki buduj, pokój światło nieś. Twego trudu słynie w świecie wieść.
Samo wyprodukowanie winyli właśnie w liczbie 300 egzemplarzy, łącznie z drukiem okładek, to było około 8 tysięcy, 9. Natomiast produkcja płyt CD jest znacznie tańsza. Mamy ich 500 egzemplarzy wyprodukowanych i to nas kosztowało jakieś 2,5 tysiąca.
Czas pandemii okazał się dużym wyzwaniem dla wszystkich. Ja mam to szczęście i podkreślam, to jest w kategoriach szczęścia w obecnej sytuacji. Ja utrzymuję się w tej chwili tylko z aktorstwa, tylko że to jest szeroko pojęte aktorstwo, bo ja pracuję także w dubbingu i pracuję jako lektorka, nagrywam audiobooki. I połączenie wszystkich tych składowych daje mi to, że jestem w stanie się utrzymać. Nie jest to wersal, ale daję radę. A w międzyczasie dostałam propozycję pracy w Teatrze Państwowym W Jeleniej Górze i od września de facto jestem tam na etacie, co jest no, chyba jakimś ewenementem w tej chwili na skalę kraju, że ktoś w trakcie pandemii dostał etat w teatrze. Naprawdę znam mnóstwo moich koleżanek i kolegów z branży, którzy są w bardzo ciężkiej sytuacji, zarówno finansowej, no bo nie zarabiają, nie pracują w takim wymiarze, w jakim by mogli. I bardzo to też źle oddziałuje na psychikę.
Teraz to już w ogóle nie wiem, jak na siebie patrzeć w tej całej branży, bo jest paru muzyków, którym nawet w tej pandemicznej, prawda, codzienności i się udało i jest paru takich, co no, mniej im się udało.
Część osób mówi już o przebranżowieniu się, no bo ta sytuacja trwa od marca. Z takich dalszych znajomych, no to są osoby, które na przykład zdecydowały się na to, żeby pracować jako kurierzy chociażby. Bardzo dużo osób w tej branży jest tak zwanymi wolnymi strzelcami, czyli nie są na etacie w żadnej instytucji. No i to skutkuje tym, że z dnia na dzień zostali z tym, że zarabiają całe okrągłe zero. Sytuacja w ogóle jest trudna wszędzie, ja mam tego świadomość, bo no, porównajmy chociażby z gastronomią, z hotelarstwem, gdzie no, to jest jakaś katastrofa często, gęsto. Jest ciężko.
Tak, występowałem o różnego rodzaju pomocy dla artystów. Czasami coś dostałem, czasami nawet e-maila zwrotnego.
Powiem tak, no nie mogę powiedzieć, że nic nie jest robione, ale powiedzmy sobie wprost, jeżeli nie jest to instytucja już i tak państwowa, albo nie ma się jakiegoś zaplecza technicznego chociażby, no to myślę, że nie bardzo można być beneficjentem tych projektów.
No i jeżeli chodzi o pomoc dla artystów, to tak naprawdę najsmutniejszym całym aspektem tego chyba jest tak cała kłótnia tych wszystkich artystów. To jest jakaś taka sytuacja, która gdzieś kompletnie mi się nie podoba. Pogrywają nami tak samo jak wszystkimi, a artyści powinni gdzieś tam stać na straży jakiejś takiej, nie wiem, integracji.
Zespół żyje tak długo, jak ma co robić. Jeżeli chodzi o zespół Wilki, to jest... No, pracujemy trochę nad nową płytą, są piosenki. Mam kontakt cały czas z tatą, to wysyłamy do siebie raz na jakiś czas jakieś rzeczy. Będzie z tego płyta prawdopodobnie. Zresztą zespołów jest śmieszniej, bo robimy rzeczy takie, które nie opłacałoby nam się ich robić normalnie, tak jakby była szansa grania, koncertowania, to raczej z jednym i z drugim zespołem byłem nastawiony na robienie piosenek. Jeżeli chodzi o zespół Wilki, to się nie martwię przyszłością zespołu Wilki. To jest jakby... Jeszcze zwłaszcza teraz pracujemy razem, gramy razem w całym zespole, to myślę, że przyszłość nas nie rozczaruje. Tak, no dzwonię do mamy i taty przez Facebooka raz na jakiś czas. Oni sobie pojechali, ich totalnie rozumiem. Jakby nasz kontakt jest taki, że przyjeżdżamy z Emikiem, czasami ich odwiedzić też do Grecji raz na 3-4 miesiące.
Myślę, że nie jest najlepszym pomysłem planowanie dalekosiężne, bardziej niemalże z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc, już powoli nie.
Najbardziej brakuje mi teraz żywego kontaktu z publicznością, koncertów.
Kolegów i koncertów i muzycznych świąt, mi się wydaje, w ogóle święta związanego z muzyką jakiegoś.
Bardzo bym chciała, żebyśmy powoli mogli po prostu wdrożyć się w to, żeby wrócić do tego stanu, kiedy możemy grać dla widza po prostu. I nie takiego, którego nie widzimy, nie czujemy, bo jest gdzieś tam po drugiej stronie kamery na streamie.
Ja jestem optymistą, mam nadzieję, że pandemia się w końcu skończy i że <laughs> będzie można normalnie wyjść do ludzi i zagrać na żywo.
Przyszłość muzyki, no chyba tak samo jak przeszłość i jak teraźniejszość muzyki. Muzyka trwa, będzie trwać. Muzyka jest czymś, co sobie zawsze poradzi. Gorzej z muzykami. <laughs>